Magnitudzie ponad siedem. To największe zniszczenia, które widać, to są te w Bangkoku, gdzie uszkodzone zostały wysokie budynki, wieżowce. Jeden całkowicie się zawalił. Z wielu, które mają na dachach baseny, a to powszechne tam zjawisko, wylewała się woda. Słyszymy już, jak na razie oficjalnie z Tajlandii, o dwóch osobach, które zginęły w Birmie. Mówi się już o trzynastu osobach. Kilkadziesiąt jest zaginionych. Ludzie, gdy poczuli wstrząsy, wybiegali po prostu ze swoich domów, z budynków, w których się znajdowali, na ulicę, bo to wydawało się być najbezpieczniejszym miejscem. A wśród nich, wśród tych osób był Polak, pan Tomasz Adam Przegaliński, youtuber mieszkający w Tajlandii. Dzień dobry, witam panie Tomaszu.
E, Dzień dobry, witam.
Gdzie pan był w momencie trzęsienia ziemi? Jak to wszystko wyglądało?
Wie pani co, byłem dokładnie w Starym Mieście w Bangkoku, nieopodal ulicy Khao San Road. Tutaj nie ma takich dużych wieżowców, ale o, trzęsienie było mocno odczuwalne. Ludzie wybiegli w panice na ulicy, na ulicę, bo po prostu no, no tak dziwnie, dziwnie każdy się czuł. Ziemia się trzęsła i wszyscy byli w szoku, lampy latały, anteny na dachach. Także mniej więcej tak to wyglądało.
Czy to był taki szok? Nikt w Tajlandii nie spodziewał się trzęsienia ziemi? Rzadko się one tam zdarzają?
E, tak, rzadko się zdarzają. E, moja żona oglądała film na TikToku, to był też live. E, dziewczyna prowadziła go w Chiang Mai, czyli u góry Tajlandii, i tam od, y, zobaczyliśmy na tym live'ie już tam trzęsienie ziemi, dosłownie po jakiejś minucie e, ten trzęsienie ziemi było odczuwalne już w Bangkoku.
A jeżeli chodzi o te mniejsze zabudowania, te, które były tam, gdzie pan był na Starym Mieście, czy one zostały jakoś uszkodzone?
E, Nie, tutaj wszystko normalnie wygląda, ludzie już się uspokoili, prowadzą normalne życie. E, Tylko że ja mieszkam w wieżowcu i jeszcze też w nim nie byłem i trochę się obawiamy jechać, spać dzisiaj w nocy w tym wieżowcu, bo nie wiemy, co nas jeszcze czeka. Mamy nadzieję, że nie będzie żadnego wstrząsu wtórnego.
A ma pan jakiekolwiek informacje o tym budynku wieżowców, w którym mieszkacie?
E, Przepraszam, nie słyszałem?
Czy, czy ma pan jakiekolwiek informacje o tym budynku wieżowców, w którym mieszkacie? Czy on jest cały, czy został uszkodzony?
E, Nie, jeszcze nie mamy żadnych informacji, po prostu zamkniemy restaurację, bo mamy restaurację w Bangkoku i no, pojedziemy, zobaczymy. Tak jak widać było po filmach z innych wieżowców, które nie były zawalone, ale było widać, że były bardzo mocno popękane, także pewnie u nas będzie coś podobnego, tak mi się wydaje.
Mhm.
Nasz wieżowiec ma trzydzieści trzy piętra dokładnie, my mieszkamy na szesnastym, no zobaczymy, jak wrócimy do domu, będziemy wiedzieć więcej.
A w restauracji nic nie zostało uszkodzone, nic się nie stało?
Nie, nie, tutaj nic się nie stało, była dosłownie może pięć minut paniki i wszystko wróciło do normy.
A jeżeli chodzi o informacje przekazywane przez, przez władze, przez służby, co zalecają? Czy wracać do tych wysokich budynków mieszkalnych, takich jak państwa? Czy będą jakieś kontrole najpierw? Czy są one bezpieczne? Czy wolno tam wracać?
E, Wie pani co, jak my wrócimy do wieżowców, tutaj każde wieżowce z reguły mają ochronę i pewnie poinformują nas przy wjeździe, jak mamy się zachować, czy, czy może tam e, się przenieść, do, żeby spać u jakichś znajomych, e, co mieszkają w mniejszych budynkach, nie wiem, zobaczymy dopiero o dwudziestej drugiej, e, zamykamy restaurację, będziemy wiedzieć więcej.
Mhm. Bardzo dziękuję w takim razie. Życzę, oby ten Państwa domostwo, Państwa budynek nie był zniszczony. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Państwo widzą także zdjęcia na żywo z tych budynków, które niestety zostały zniszczone, które runęły, a o tym, jak to wyglądało, opowiadał pan Tomasz Adam Przegaliński, youtuber, który mieszka w Tajlandii, prowadzi także restaurację na Starym Mieście w Bangkoku, która na szczęście nie ucierpiała. Pięknie dziękuję za to spotkanie i rozmowę.